Terapia lasem szlakami drugiej wojny światowej to projekt dla młodzieży łączący naukę historii z poznawaniem natury. Inicjatorem był Uczniowski Klub Sportowy przy Szkole Podstawowej w Brzeźnicy. Wzięło w nim udział sześćdziesięciu uczniów oraz pięciu opiekunów.
Trzeba pamiętać o tym, co tu się stało, że tu yy, żołnierze mieszkali, że tu byli.
Takie miejsca o drugiej wojnie światowej jeździliśmy.
Po kolei zwiedzaliśmy ringi, były punkty, y, cmentarze różne. Y, ciekawe, ciekawie było. Dużo zwiedziliśmy historycznych miejsc.
Nauczyłem się dużo historycznych rzeczy, jak y, tam na przykład były, były domy i były garaże, gdzie mieszkali tam Polacy w tych domach i w garażach mieli broń.
Fajnie było, w ogóle dużo zwiedziliśmy. Drogi były bardzo fajne, ciekawe, nawet ciężkie do przejeżdżania. Yy, Dowiedzieliśmy się bardzo dużo nowych rzeczy.
Bardzo było fajnie, no szczególnie te zagadki, że musieliśmy sami tak jakby poprowadzić to. To było bardzo ciekawe, że tak powiem. Nie nudziło się nam na pewno. Mi się akurat bardzo to podobało, że nie byli, żyliśmy w niepewności, czy na pewno dobrze jedziemy.
Ciekawe inicjatywy zostały zrealizowane w ramach kolejnej edycji konkursu Sportowa Natura organizowanego przez Lasy Państwowe, które wspólnie z klubami sportowymi zachęcają do aktywnego spędzania czasu na łonie natury.
Ministerstwo ogłosiło projekt, postanowiliśmy się z grupą nauczycieli po prostu skrzyknąć i napisać taki projekt do Lasów Państwowych, który uzyskał akceptację, więc dzięki temu możemy tutaj korzystać z uroków właśnie tych pobliskich lasów Pustkowa, Brzeźnicy i Paszczyny.
Dzisiaj będziemy opowiadać młodzieży o pracy leśnika, jaką wykonujemy na szkółce, w lesie, o gospodarce leśnej, bo będziemy im przybliżać naszą piękną polską przyrodę, którą, za którą jesteśmy odpowiedzialni i pracujemy, aby była jeszcze lepsza.
Bardzo potrzebna, dzieci mogą się zintegrować ze sobą wspólnie w klasie, z różnymi klasami na neutralnym gruncie, więc na pewno tak, jest to potrzebne.
Projekt pod tytułem Terapia lasem szlakami drugiej wojny światowej składał się z trzech etapów. To rajd pieszy do ekspozycji historyczno-dydaktycznej przy Górze Śmierci, rajd rowerowy szlakami drugiej wojny światowej przez lasy w Brzeźnicy, Paszczynie i Pustkowie Osiedlu oraz sprzątanie lasu. Akcja Czysty las wokół nas.